Tajemniczy świat medycyny, straszny, heroiczny, wspaniały, opisywany przez dziennikarzy i literatów. Opisywany również przez naukowców i badaczy, bardzo hermetycznym, swoistym językiem, który zawiera w sobie nazwy naukowe, nazwy części ciała, stanów chorobowych, procesów, które się dzieją w ludzkim organizmie. Te nazwy bardzo wiele mówią również o poszczególnych specjalizacjach. Gdy chirurg dziecięcy mówi Morgagni, najczęściej myśli o skręcie przydatka Morgagniego, stanie wymagającym leczenia operacyjnego. Kiedy ortopeda mówi nadkłykciówka, chodzi mu o złamanie nadkłykciowe wymagające również odpowiedniego postępowania. Położnik powie ekstra, myśląc o ciąży pozamacicznej. To bardzo uniwersalne terminy. Niektóre są zarezerwowane jedynie do poszczególnych klinik. W Klinice Chirurgii Dziecięcej Akademii Medycznej w Gdańsku, obecnie Katedrze i Klinice Chirurgii i Urologii Dzieci i Młodzieży Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, dr Jerzy Karcz używał terminu krzywy prosty na określenie narzędzia, którego bransza, czyli ramię robocze, można tak powiedzieć, było zagięte pod kątem prostym. Służyło ono do wykonania jednego bardzo precyzyjnego manewru podczas operacji antyodpływowej, czyli operacji leczenia odpływu pęcherzowo-moczowodowego. Były również nazwy, które przeszły do historii uczelni, swego rodzaju jako legenda albo anegdota. Jedną z nich jest termin hilleroskop. Określał mikroskop, który widzicie Państwo na lewo ode mnie. Ten mikroskop składał się z okularu służącego dla studenta i okularu do podglądu przez asystenta prowadzącego zajęcia. Nazwa Hilleroskop odnosi się do nazwiska profesora Stanisława Hillera, pierwszego kierownika Zakładu Histologii i Embriologii Akademii Lekarskiej w Gdańsku. Przetrwała, tak jak mikroskop, który znajduje się obecnie na muzealnej półce, przetrwała jako opowieść o człowieku, o początkach i o tradycji, którą kontynuujemy w Gdańskim Uniwersytecie Medycznym.